Tarcza sześć zero to jest szereg rozwiązań e, prawnych, szereg instrumentów skierowanych do przedsiębiorców, którzy odczuwają problemy związane z ob-, z obostrzeniami e, podyktowanymi e, epidemią covid dziewiętnaście. W pomoc przedsiębiorcom włączone są również powiatowe urzędy pracy, w tym oczywiście Powiatowy Urząd Pracy we Wrocławiu. E, w ramach Tarczy sześć zero powiatowe urzędy pracy realizują e, jeden instrument wsparcia pod nazwą dotacje dla mikro i małych e, przedsiębiorstw. Dotacje można otrzymać do kwoty pięciu tysięcy złotych. Jest to dotacja bezzwrotna pod warunkiem, że od momentu jej otrzymania przedsiębiorca utrzyma, będzie nadal prowadził działalność gospodarczą przez okres co najmniej trzech miesięcy. Co należy zrobić, żeby otrzymać taką dotację w Powiatowym Urzędzie Pracy we Wrocławiu? Przede wszystkim to dotacja dla mikro i małych przedsiębiorstw, ale także dla przedsiębiorców jednoosobowo prowadzących działalność gospodarczą, czyli takich, którzy nigdy nie zatrudniali i nie zatrudniają pracowników. Kolejnym warunkiem, żeby ubiegać się o, o dotację w P U P Wrocław, jest siedziba podmiotu gospodarczego na terenie Wrocławia lub powiatu wrocławskiego. I kolejno należy spełnić łącznie trzy formalne warunki. Jednym z nich jest prowadzenie działalności gospodarczej o określonym kodzie polskiej działalności gospodarczej, czyli w P K D, na dzień trzydziestego września. Jest to lista czterdziestu jeden kodów P K D. Głównie obejmuje ona branże takie jak handel detaliczny, turystyka, gastronomia, sport czy branża kulturalno-rozrywkowa. Drugi konieczny warunek to jest zanotowanie spadku przychodów z działalności gospodarczej o co najmniej czterdzieści procent w okresie porównawczym październik lub listopad roku dwa tysiące dwudziestego do analogicznego okresu, czyli październik lub listopad roku dwa tysiące dziewiętnastego. I trzeci konieczny warunek, który łącznie z dwoma wcześniejszymi należy spełnić, to jest niezawieszenie działalności gospodarczej na dzień trzydziestego września roku dwa tysiące dwudziestego. Także działalność gospodarcza nie może być zawieszona w dniu składania wniosku.